Witajcie w mojej pierwszej serii z The1Hitlo. Dziś pogramy w Minecrafta. Stworzę sobie nowy świat, napiszę zagraj z The1Hitlo. Przetrwanie świata. Dobra. Dobra, stworzymy sobie. Będę grał tak jak wszyscy let's playerzy. Chcę mieć trochę zabawy z tego. Nie wiem, jak ktoś będzie oglądał, to dobrze. O, dobra, znaleźliśmy się na jakiejś dżungli. <clears throat> Jakiej dżungli, cholera? Na bagnach. Zbiorę sobie trochę tego. Drewno. Odcinki będą, jak myślę, gdzieś tak po do 20 minut jakoś, żeby nie było problemu z tym renderowaniem. No i nie wiem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy ktoś w ogóle będzie mnie oglądał, czy nie w ogóle nikt. Czy cieszyłbym się, jakby ktoś oglądał. Czekajcie, może wyłączę to na górze, żeby tego nie było widać. O, teraz będzie lepiej. Nie będzie widać ile tam FPS-ów. Jeszcze nie wiem czego. Zawsze mam tak mało FPS-ów w Frapsie. Wszyscy mają około 30 na Minecrafcie, a mamy jakoś po 9-10, ale coś dzisiaj wyjątkowo tak nie zamula ten Minecraft mi. Nie wiem dlaczego. Mam dobry laptop. Żadna gra się normalnie nie muli, tylko jak włączę Frapsa. Nie wiem, czy to jakieś ustawienia są, czy co. Dobra. Mamy trochę drewna. Sorry. Oj, mam tutaj ten. Oj, kurde. Dobra. Aj, dobra, nie będę. Obiecuję, że nie będę używał. Że nie będę używał tego. Jak to się nazywa? <clears throat> Too many items albo coś takiego. Nagrałem, bo nie nagrałem, tylko zainstalowałem tego dwa mody, bo grałem w mapach parkour takie sobie sam i nie chciałem, żeby tam często się zabijałem, wlatywałem do map, do lawy, nie chciałem cały czas zaczynać od początku.
Dobra, co tu można sobie zebrać? Już znajdzie. O, trzeba trochę owiec. Trzeba łóżeczko zrobić. Giń! Giń! Łe, tylko jedna. Coś nie obrodziło. Giń! O Boże. Już się do tego trochę zamula. Stój! Stój tu. Weźmy sobie grzybków. Jeszcze jedna owca. Sorki, ale kurde. Oczywiście muzyka musi być. To musi być oczywiste, pewne. Musi być. Weźmiemy sobie. O, mamy owcę. Stój tu. Stój owco. Giń. Jezus. I widzicie, jak się laguje, jak wolno chodzi strasznie. Nie wiem dlaczego. No stój. A cóż, może dlatego, że się regeneruje mapa. Nie wiem. A chyba tak. Może zrobię krótkie cięcie, żeby się odlagowało, żebyście nie musieli oglądać takich klatek i zaraz się spotkamy. Dobrze, jesteśmy z powrotem. Już chyba zmieniłem. Oj, mam włączonego krew, bo latałem, żeby się odlagowało, a nie chciałem zgubić miejsca. Dobra. Jesteśmy tutaj i nie wiem, to teraz już się tak nie muli, bo miałem na far, a nie wiem co to, bo na razie jeszcze mam pirata Minecrafta, ale zamierzam sobie kupić, więc powinno, nie wiem czy to za to, że mam pirata, czy dlatego, że czy słabego laptopa na pewno nie mam, bo pół roku ma i trochę dużo kosztował. Więc myślę, o, od razu mniej lagów. Stój! Stój! No, dobra, mamy cię. Ukatrapiłem ją. Dobra, teraz weźmiemy tyle desek. Oj. Ach, to lagi.
Walniemy sobie craftinga gdzieś tutaj. Trzeba zrobić tego. Dobra, mamy łóżko na wszelki wypadek. Czy może sobie jeszcze? Aj dobra. Wezmę tyle. Trochę patyków zrobię. I kilo, żebyśmy... Dobra, mam. Może sobie walniemy gdzieś tutaj jakąś dziurę. I będzie gitesowo. Nagrywam od <laughs> 9:53. No to jeszcze troszkę. Dobra. To walimy tego kamienia. Trochę tego pozbieramy. Znaczy, myślę, że te odcinki nie będą takie nudne jak dzisiaj. To wiecie, zawsze się zaczyna. Ja taki przymulony, bo nie wiem, co mam gadać. Ale dobra. Zbierzemy sobie trochę tego. Myślę, że później już nie będę tak nie gadał, nie będzie takie zamulenie, że będę cały czas kopał jakieś te. A tak wszyscy musieli zaczynać, więc wiecie, kto grał w Minecrafta. A i myślę, że nie będzie tylko serii z Minecrafta, tylko będą jeszcze różne. Mam jeszcze Brinka mam, tam mogę nagrać Władca Pierścieni, różne. FIFA. Mogę nawet FIFA nagrać, ale nie wiem, czy FIFA 12, 11, ale nie wiem, czy komuś będzie pasiło i komuś się będzie chciało to oglądać. Więc zobaczymy. Tak jak ktoś tam będzie może mnie kiedyś oglądał, to powiecie kto, co i jak i kto będzie chciał oglądać mnie w ogóle. Co nie? Szybciej, szybciej wal. Zbierzemy. No i patrz! A tutaj jest ten. Może w dupę jeżdżę. Cholera. Walniemy tego.
Dobra. Mam. Mam. What? Jedno żelazo? O, dwa. Ona nie szał promocji. Ojej. Jeszcze trochę tego zbiorę. I pójdziemy gdzieś dalej. Może zacznę w końcu jakiś domek. Teraz są nowe takie. Niedawno się dowiedziałem. Albo jeszcze poczekam na chwilę, zaraz będzie nas, pójdziemy spać. Niedawno chyba, jak pamiętam, Minecraft 1.2.4 wyszła z sosenki, można robić takie fajne białe drewno. Ja z kolegą jednym wczoraj graliśmy na O, co tam jest? Graliśmy na serwerze i ściągnęliśmy taką sobie mapę, że Sky Island, czy jak to się zwie. No i te. No i patrzcie, jakie lagi. Dobra, zaraz zachodzi jestem. No i graliśmy Sky Island i w tej fajnej ta sosenka z tego wychodziło fajne ten. No drewno takie białe. No to może z tego zrobimy. Oj, ciemno. Jak było murzyna. Łóżko. Dobra, idziemy spać. O! Ty, a ja... Ja pierdzielę. Zaraz zobaczymy, dobra, nagrywa się. Tylko że ja chyba... No ja pierdzielę. Dobra, nie obraźcie się, ale na razie na łatwym, bo zaczynam. Żeby nie było, nie mam żadnego mieczyka. Później na normal chyba będę grał. Nic nigdy nie będę brał z tego Too Many Items, to mam tak dla siebie na tym. No jak to się nazywa? Mam na... No jak sam gram czasami, to wtedy tego używam. Poczekajcie sekundę, ja wezmę cięcie, bo znowu zaczyna strasznie klatkować, zaraz się widzimy.
Okej, witajcie z powrotem. Sorry, znaczy wy nie wiecie. Ja trochę długo, 10 minut nie nagrywałem, przez to, że jak to się nazywa, wgrałem Optifine'a, żeby się nie muliło i tego, i Rails mam, żeby no takie, ja nie powiedziałbym, że to ułatwienie, takie dobra rzecz. I jak widzicie, mniej się muli, fajniejsze jest. Może poczekajcie jeszcze te chmury może. Mam? O, nie to. Nie to, nie to. Blablabla. Fire, water. Detalis. No i spoko. Od razu się mnie muli. Czekajcie, zadziobiemy tą świnię grzybem. Gin, no szkoro. O, od razu mniej lagów. Patrzcie. Ja nie mogę. Stój. Chamie jeden, chamie. No stój. No co za... Dawaj mięcho. O! Nie dała mięcha. Po co ja będę się męczył, jak ja mam wiznę w głowiznę na dwa razy i będzie leżała. Aj, nie tak. Nie tak, nie tak, nie tak. I masz przesrane świnie. Jej! O, dała mięso. Kozak. Dobra, pójdziemy sobie jeszcze. Tam widzę trzciny trochę. O, sosenka. Sosenka! Pozbieramy sobie trochę tego. Dobra, widzę mamy. Tyryn, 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 kat. Ho, ho. Czekaj, wziąłem tego? Mam. Nie będę tak biegał na sprincie, bo... O, kaczka! Siema! Dzięki. Danke. O, widzę. Ja trochę muszę tego, bo będzie trzeba głodnieć, trzeba. Siebie, siebie, siebie.
Czekajcie, schowam to. Pieprzę. Będzie się. No i patrzcie, i laguje się. No czego tak? No to nie fair jest. Nie wiem, jak ustawić tego Optifine'a. Poczekajcie sekundę, jeszcze sprawdzę na necie szybciutko i może się przestanie mulić. To ze dwóch. Dobra, witajcie z powrotem. Już jestem. Już chyba będzie mniej lagów, tak myślę. Dobra. To powrócimy, to nagrywam. Nie wiem, ile tam wyszło nagrania. Jeszcze może chwilę i zaraz skończę i przejdziemy do końca odcinka. No tak myślę, bo jeszcze dosyć nie mam od razu. Za chwilkę zrobię następny odcinek i wrzucę jeden po drugim. <laughs> Ciekawe, czy mnie ktoś będzie w ogóle oglądał. No. Myślę, że będzie. Więc zrobię to dla kogoś, nie wiem. Jeszcze kto to będzie chciał oglądać. Może jeden albo dwóch widzów się znajdzie. Może. Dobra, mamy tutaj. Zbiorę sobie jeszcze trochę. O Jezus. Tutaj. Popatrzcie, i znowu wyłączę. Tylko nie wiem, czy tam będzie u mnie ten pasek na dole widać. Oby nie było widać. Ten jest tam. Ten pasek Windows. Fajnie, jakby nie było widać, nie wiem. Czy będzie. Czy będzie. Proszę Państwa. Proszę. Lecz pozdrawiam ze szkoły. Chciałbym pozdrowić panią Waflorską. Takiego waflora. Jednego. Od matematyki. O Jezus. Dobra, kij z tym. Nie będę pieprzył. Jakimś gównie o waflorze z matmy. Przechodzimy do gry. Zetniemy jeszcze tych parę drzewek.
A, co to? O, jest, nie ma, jest, nie ma, jest, nie ma. <laughs> O, dawaj, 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 szybko, szybko, szybko. Dobra, kij. Ścinam to. I ciśniemy może szukać nowego domku. Albo nie. Wiecie co, ja teraz skończę. Wezmę do renderowania ten. I zaraz się chyba... No, w następnym odcinku się widzimy. No to do widzenia, czołem. Myślę, żebyś... No, chciałbym, żeby miał jakiś widzów, żeby zasubskrybować, dać łapkę w górę. A może nawet komentarz jakiś, fajnie by było. No to siema.